To bring, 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 bring in the master.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartanin i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek, a mianowicie z Happy Wheelsów, więc zapraszam do oglądania! Tak, no dzisiaj będzie Upper Scope, dawno nie grałem w Happy Wheelsów, muszę sobie w ogóle przypo- przypominać, gdzie co było, jak, gdzie i kiedy. A więc tak, weźmy sobie w levele e, Next Writing. Mhm. I zobaczmy jakieś fajne levele. Jakieś takie, dobrze, make your own car, okej. Okej, let's go. A więc tak, e, strzałka mi się sterowała, spoko. Tym się skakał, okej. Kolor, e, aha, przychytrzyłem was. Dobra, weźmy sobie, aha, robimy samochód, to spoko, no to weźmy sobie Windows, e, no Windows, jaki ja głupi jestem. Windows, Win, Windows, to jest Windows. Okno, ja Windowsa miałem, że w sensie, że program komputerowy na myśli, no spoko. Mm, czarny. Wes, e, koła, jakie koła? Niebieskie. Lubię niebieskie. Co się nam wrzyna? X, e, e, weźmy sobie jakieś takie, a weźmy sobie to, takie czerwone, fajne jest. A, widzicie, jak pięknie wygląda. Wow, tak, to mogę jechać. To jest epickie your car. Okej, wygraliśmy pierwszą rundę. Była bardzo trudna. Nie powiem, że nie. <laughs> Nie no, żartuję. Kolejny, zobaczmy. R osiem. Hmm. Hmm, ciekawe. Wow, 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 uspokój się. Wow! <coughs> O Boże, a się... <coughs> Zajebiście, zajebiście, no, no, no. O kurwa, no. Nie, tego się nie da, przecież jakiś debil, psychopata robił to. Eee, to ten level B M X stąd, okej, bitch. B M X. Wow. Jedziemy po zioło, jedziemy. Wow, wow. Tylko cały czas strzałkę do przodu trzymam. Wow. Ziu, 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 ziu. I nie ma głowy, ciekawe. Gówno prawda. Jedziemy. No, zajebiście. Jeszcze raz, jak dawno nie grałem w Happy Wheels, trochę dawka codziennej krwi się przyda. <laughs> Żartuję. Jep. Ło, ło. Ale mamy farta dzisiaj coś.
O, tu jest wiatek w ogóle, lol, spoko. Jep. O, ale piękne wejście, proszę państwa. Ło. Ło, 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 ło. Spokojnie, Andrzej. Ło, nikt tak nie umie. Nikt. Nikt. O, papa synku. Jedziemy dalej. Ło. Backflipa. Jest, jest moc, jest moc. Mo, słuchajcie, jest moc. Patrzcie, jeb, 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 jeb. Ło, jeb, i głowy nie ma jej. A ja gram, a nie mam głowy. O, spoko, fajny, fajny level, muszę przyznać. E, trochę się po, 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 bawiliśmy. <clears throat> O, to jest coś, co fajne, fajne jest. Tak bierzemy, eh, no chodź to piłeczko, chodź. Eh, eh, mam cię. A, trzy dodatkowe piłki. Tak się to robi. Nie, gram jak normalnie Ronaldinho. O, git. Ronaldinho chyba. Picasso. <laughs> Spoko. Yeah. Nie, nie, nie śmierć. O, dobrze, surprise. Proszę, nie. O, siema. Nothing. Nic ciekawe. No ej, ja tu rzucam. Je, yeah, wiem, za dwoma. Oh, fuck. Reset level. A czemu win nie mamy? Odblokowanego. Kurwa. Żyje? Żyje! I co? Przechytrzyłem wasz system, bitch. Dobra, już nie żyję. <laughs> Spoko. A, fajna kłoda. Trzy bars. Yes, surprise, nie chcę surprise. Nie! Czemu? Jeszcze raz. Spokojnie, Andrzej, nie denerwuj się. Nothing. No dobra, przeżyję. To lepsze niż... O! To umie grać lepiej, najlepiej ja umiem grać. Gra lepiej niż ta nasza polska reprezentacja, no. Z tym jebanym nowym trenerem. <laughs> No, spoko. Kolejny level, też fajny level, ja. Okej. Okay. Walk on Birshim jeden jeden, pozdrawiam. Jedziemy, jedziemy, okej, spoko, jedziemy dalej. Chatka, Kubusia chatka, jedziemy dalej. Coś rozwaliliśmy, nie wiem co. What hair, okej, spoko. A, miałem poczekać. No. Spoko.
Oh, God!
Wulkan wybuch i nas nie ma. <laughs> Poza mapą jesteśmy spoko. Eee, dałbym tej mapie trzy, ale nie dam. Ass Assassin don't move, okej, spoko.
Yep, oh fuck, oh fuck, oh fuck. A, mój brzuch! Zginiecie wszyscy! Zginiecie! Jeszcze raz. Chudo udo, chudo udo. Yeah, zgiń śmieciu, kurwa. Jeszcze raz. Nie, mieczyku, mój mieczyku. Dobra. Spokojnie, zjeżdżamy się. Yeah. Fuck. Sake. Jeszcze raz. Zelafa! Nie no, żartuję, nie, nie da się tego przejść, no, nie chcę się tego przechodzić. Dzisiaj mapa dwa na pięć dajmy. Eee, nic nie wysk- o, wyskakuje, spoko. O, Pogomen, bo Pogomen wyskoczył. Step. Fuck you. Fuck you, bit. No way. Come on. Spoko. Ha, przeżyję, przeżyję, przeżyję! Ach, ta dawka Happy Wheelsów. Ach, ta poranna dawka śmierci. I zabawy jednocześnie. Ach, ta dawka. Ach, ta głowa nam odleciała, cholera. Step. Ło. Na, na główkę, tak, na główkę. Boże, jak ja dawno nie grałem w to. Nice. No, będziemy tak przechodzić. Nice. Nice. No kurwa. Eee, spoko. E, wymierzymy. Yeah. Ha, bitch. Mogę tam dalej zaskoczyć, ale spoko. Yeah, robimy tu jakiś Matrix, ale Matrix. Matrix. Nie, Matrixa tutaj teraz nie zrobimy. Ale zrobimy taki Matrix, taki Matrix. I Matrix. Ej, ciekawe, bym się odbił. No, ciekawe. Matrix. Very good. Wiem, zaraz będę miał ten very good. Mówię wam to. Czuję to w kościach. Kurde. Odbierzemy. No fuck you. No. Aż mi help opadł z przemęczenia. Spoko. Naprawdę, aż tak wyszłem z formy. No fuck you, bitch. No. Naprawdę. No. Zaraz się wkurzę, zaraz się wkurzę. Kurwa, zaraz się sam zabiję. trzydzieści F P S ów, spoko. Nie wiem dlaczego. No, ping taki sobie, to spoko też. No nie, nie, poddaję się. Nie ma tak, nie, nie i nie. Don't move, dobra, spoko. Haha, haha. Bitch. Nic się nie ruszam, nic się nie ruszam, jakby co.
Spoko. Yy. Jakbym się nic nie ruszyć, to się nic nie ruszy. Wow, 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 wow. Helmet. Ej, lol, <laughs> gościu ładnie wycelował. Albo pewnie przejdę przeczytam teraz mapę. Wow. Where is my son? <laughs> Dobre. Ale szkoda, że tam nic nie widzimy. A nie możemy widzieć. Yes, that you represent my dad. Stray kid wasn't you, please, sir. Where is my son? <coughs> Dobre, dobre, muszę powiedzieć dobre, aż się najadłem. Mm. Rainbow uh, Arrow Run. Okej, spoko. Ja się nic nie mogę przeczytać. A, sami przejdą dalej. What the fuck, shit. Ja pierd... O, nasz synek umiera, szkoda. On był taki przepiękny, miał przed nim taką świetlaną przyszłość. Wszystko na synka! I chuja. Ja już lecę i to ja się unosiłem od tych strzałów w dupę. Jeszcze raz. Nie poddamy się, bitch. Robimy to jakieś flipy, cholera, no czemu głowa? Bitch! Wygraliśmy! Du, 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 du. Jestem bardzo szczęśliwy, nie powiem, że nie. Jakże to menu? Eee, <laughs> forsa, forsa, forsa. A więc idźmy dalej. Eee, eee, o, weźmy sobie My Laser Gun. My Laser Gun, bejacz, bejacz, my laser gun, bejacz. Poczekajmy, aż się naładuje, jeżeli się nie naładuje, to zrobię coś złego. Nie, nie złego, nic nie zrobię, ale się wkurwię. <coughs> Bardzo się wkurwię, jeżeli się nie naładuje. Bardzo, bardzo, bardzo się wkurwię. Mm, okej. Jeśli nie naładowało się, bardzo wkurwię. Chciałem laser guna, fuck. To się nie ładuje. Naprawdę? Naprawdę? Ale naprawdę, naprawdę? Oh my goodness. Zaraz kogoś zjem. Nie, nie, tak nie będzie. Ludzie, tak nie. Tak, ale, ale nawet nie ma takiej opcji, żeby tak było.
The level. A czemu tak? Co mi internet padł? Co, o co chodzi? Internet normalnie teraz mam dobry, o co chodzi? E, poczekajcie, zrobię chwilowe cięcie. Okej, jesteśmy po cięciu. Yy, chwilowe problemy techniczne, nie wiem co poszło, ale włączyłem jakieś inne levely i na razie działa. osiemnaście plus, nie chcielibyście tego widzieć. Eee, Assassin Drive V dwa, spoko. No, that, no. Wygraliśmy, yy, spoko, wygraliśmy. Aha, jest, aha, o to chodzi, jestem asasynem, spoko. E, make your own car, spoko. No to już było. To już było, nie dziękuję. Dobranoc, zajadłem się. To też już było. Eee, o, quiza sobie jebniemy. A co tam quiza sobie jebniemy? Welcome to the you clever quiz. Okej. Okay. Um, levels, matematyka, astronomia, fizyka, chemistry, historia. E, pięć. A jest historia. Historia jest fajna. pięć plus pięć razy pięć. pięć plus pięć, dziesięć razy pięć, pięćdziesiąt. Dziękuję. E, co? A, <laughs> jaki ja głupi. Przecież to jest, mnożenie jest na pierwszym miejscu, więc yy, trzydzieści, bo to jest yy, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć plus pięć jest trzydzieści. Dobrze, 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 dobrze. Myślałem, myślałem, że zrobili nas w koni, ale jednak nie. Yy, co to jest teraz? Fizyka, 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 co teraz? No i no wyświetli się. Wszystko się kołycze chyba, nie wiem. Yy, minus dziesięć do potęgi drugiej plus dziesięć, yy, tak, to jest dziesięć, sto yy, plus do potęgi trzeciej to będzie plus, yy, bo plus i minus daje, nie, plus i minus daje minus, czyli wyjdzie na minusie, na pewno na minusie, a więc spoko. A, miałem rację. Sorry for uh, non-color flow equals ruining quiz of the ships. E, co? Co ty mi tu mówisz? Co ty mi tu mówisz? Levels, matematyka zaliczona, spoko. Level, astronomii, oko, spoko. <clears throat> Which is the uh, last mm, planet from the solar system? Ostatnia planeta to e, Neptun, e, bo Pluton wykluczyli chyba, ale bądźmy... Tak, a miałem rację. E, how I called e, the process of bringing for success a black hole.
Mation Spak... A weźmy to. Nie, nie wiedziałem nawet, o co chodzi, spoko. Astronomię zaliczyliśmy. Jeżeli ktoś nie umie, to może przejść na chwilę. Which on is the theory are variety? Myślę, że to. I źle myślałem. Dziękuję. O, ty. Reset level. Nie, no nie zrozumiałem nawet po angielsku, bo ja nie, nie wiem, gdzie, o co chodzi, ale spoko. A więc tak, dobra, przechodzimy od nowa. Dojdziemy do tego pytania, więc będziemy się zastanawiać. <clears throat> Dziękuję. Tematyka liczona, jedziemy dalej. Eee, nie, Plutona nie dziękuję, tylko Neptun. Zakład z tych takich planet to jestem dobry w szkole, tak. Eee. Nie, tam, tam to było to. Więc spoko. Eee, astronomia zaliczona. R na siedem kwadrat to jest teoria Einsteina, dowodząca. A, tego już nie będę tłumaczył. Spoko. Eee, atom, spoko. N, elekt-, aha, elektron i proton. <clears throat> W środku jest atom, a wokół atomu y, elektrony krążą. A, widzicie, fizyka zaliczona. Y, Okej. Okay. I'm extremely sorry, coś tam, coś tam, coś tam. Ej, co, już koniec? Naprawdę, historia? Eee, tam nie jestem. Historię bym był dobry, bo zdobył sobie piątki w szkole. Dobra, mniejsza z tym. Eee, coś innego. Quiz był fajny, nawet szczerze mówiąc, zachęciło mnie to. Mm, Toilet Run, spoko. Toilet Run, jedziemy z tym koksem. Wow, ale fajne. Wow, dobra, spoko. Ej, fajne. Reset level. Nice. A mój synek uratował się, widzicie, jaki jest mały J B, jaki jest mądry, chociaż nie, nie jest mądry, J B nie jest mądry, ale tak, ale nie, ale tak, ale nie, dobra. A, Szaszen pająki. Dobra, mniejsza z tym. Weźmiemy, jak to uroja, y, pana Murzynka i tarczę, serdeczna tarcza był. Tu, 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 tu. Nie, weźmiemy kogo innego. Pana Pogo. On jest bardzo fajny. Wow. Eh, robię kupę, robię kupę. Eh, eh. Zrobiłem kupę. Wow. Umiecie tak, nie umiecie tak. Jop, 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 jop. Yeah. I teraz idziemy tak. Mhm. Nie, to było tak.
Nie, nie, nie obracaj się. Spoko. Ła! Ła. No ej! Nie, ty idziesz pierwszy. Tak nie będzie. Chodź mi tu, chodź, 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 chodź. Ej, bo spadnę. Giń, szmato! Szmato! Y. Kiep. A pierdolę to. Zginąłem. Nie, tak nie da się grać. A przeszłem level. Przeszłem duchem. Nieważne, że nie było. Ważne, że przeszłem duchem. Bad Pro. <clears throat> O, spoko. Dobra, to będzie chyba ostatni level na dzisiaj. Niestety, śmierci. A. Spoko, wygrałem za pierwszym. Dobra, za drugim razem rzuciłem kulką i wygrałem. Kto to jest fajny? Ja jestem fajny. Pięć level, dzięki. Więc dziękuję za oglądanie w kolejnym odcinku Happy Wheelsów. Działo się dosyć dużo. Dawno brakowało mi tej serii. E, co tydzień może będzie wychodziło, jakby zobaczymy, jak to wyjdzie, więc y, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.